Temat, który obiecałam, jak przygotować się do zajęć jogi. Szczególnie jeżeli to jest Wasza pierwsza joga w życiu, jeszcze nigdy nie, nie byliście na zajęciach jogi, co jest istotne? Na pewno najważniejsze jest ubranie. Po to, żebyście się czuli komfortowo, żeby wygodnie Wam się ćwiczyło, żeby nic się nie podwijało, nie ściągało. Jak wejdziecie do psa z głową w dół, żeby wszystko nie poleciało na głowę. To jest ważne. No więc polecam albo jakieś shorty z niezbyt szeroką nogawką, albo leginsy. Jeżeli chłopaki chcecie dres, to raczej taki bardziej przylegający do ciała. Fajnie by było, gdyby ten materiał na nogach nie był zbyt śliski, bo jak wejdziecie do drzewa, no to gdzieś ta stopa musi się utrzymać. Koszulka raczej przylegająca do ciała, właśnie po to, żeby nie spadła Wam na głowę. Możecie wziąć oczywiście bluzę, czasami jest troszkę chłodniej w studiu albo na początku praktyki, kiedy jeszcze nie jesteście rozgrzani, bluza może się przydać. I na pewno na koniec, czyli do śawasany, waszej ulubionej asany, wiem, wiem, skarpetki. No i to jest kolejny gruby temat na jogę przed zajęciami i na zajęciach. Czy brać? Brać. Czemu nie? Zimno w stopy. Warto sobie zabezpieczyć to miejsce, nie wychładzać się, ale na pewno nie warto ćwiczyć na macie w skarpetkach. Dlaczego? Bo goła stopa ma lepsze czucie, jesteśmy bardziej stabilni, uziemiamy się, zakorzeniamy się w tej macie. O tak, troszkę zbliżamy się do natury. I nawet jeżeli Wam w trakcie praktyki jest chłodno w stopy, bardzo, bardzo polecam ćwiczyć, praktykować jogę, wchodzić w asany bez skarpetek. Spróbujcie, zobaczycie różnicę. Nawet jeżeli stopy na początku będą trochę chłodne, na pewno je rozgrzejemy.